W czwartek, dwudziestego pierwszego kwietnia, do Nowego Rozdołu w Ukrainie wyruszył z Polic transport humanitarny, a w nim między innymi artykuły spożywcze z długim terminem przydatności oraz środki chemiczne. W akcję pomocy włączył się także powiat policki. Podczas nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu w Policach, która odbyła się w czwartek czternastego kwietnia, radni powiatu polickiego podjęli uchwałę dotyczącą udzielenia pomocy rzeczowej miastu Nowy Rozdół w Ukrainie. Uchwała dotyczyła udzielenia pomocy rzeczowej o wartości dziesięć tysięcy złotych i zakupu artykułów spożywczych przeznaczonych dla ludności cywilnej przebywającej na terenach objętych konfliktem zbrojnym. Zakup najpotrzebniejszych artykułów oprócz powiatu polickiego wsparły także gmina Dobra i spółki gminne gminy Police, Transnet, Szczecińsko-Polickie Przedsiębiorstwo Komunikacji, Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Policach i Zakład Wodociągów i Kanalizacji w Policach oraz radna powiatu polickiego Małgorzata Siemianowska.
Chcę złożyć serdeczne podziękowanie dla, wiadomo, gminy Dobra, gminy Powiatu Polickiego, naszych przedsiębiorców komunalnych, no i gmina Police, naszych ludzi z dobrego serca, którzy doprowadzili do tego, że to wszystko zostało zrealizowane i dopięte do końca.
Będący podczas załadunku artykułów starosta policki Andrzej Bednarek podziękował radnym powiatu polickiego, a także wójt gminy Dobra Teresie Derze za przekazanie środków finansowych na organizację transportu humanitarnego.
Nie sposób w takiej sytuacji, kiedy jedna z gmin powiatu polickiego chce pomóc realnie w środkach żywności, żeby być obojętnym. Dlatego ze swojej strony jako powiat policki dołożyliśmy dziesięć tysięcy złotych i tu bardzo y, głębokie ukłony naszym radnym, którzy zrozumieli tą nagłą sytuację i potrzebę. Nie sposób nie podkreślić również roli radnych gminy Dobra. Oni również, jak to zawsze w takich momentach, gmina Dobra stanęła na wysokości zadania i też wsparła kwotą dziesięć tysięcy złotych transport.
Inicjatorem czwartkowej akcji był burmistrz Polic Władysław Diakun. W piątek dwudziestego drugiego kwietnia odbyła się konferencja online otwierająca projekt pod nazwą Poprawa efektywności energetycznej w budynkach szkolnych w powiecie polickim. Udział w konferencji wzięli członek zarządu powiatu w Policach Beata Chmielewska oraz doktor inżynier Karolina Kurc-Orecka, członek Zrzeszenia Audytorów Energetycznych. Podczas konferencji przedstawiono główne założenia projektu oraz zaprezentowano schematy poprawy efektywności energetycznej w budynkach. Projekt realizowany będzie w Zespole Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach, Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym numer jeden w Policach oraz Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym w Trzebieży.
A w ramach projektu te planowane są następujące działania. Modernizacja instalacji centralnego ogrzewania, w tym wymiana grzejników, docieplenie ścian zewnętrznych warstwą styropianu, wymiana drzwi zewnętrznych, docieplenie stropodachu, wymiana stolarki okiennej, modernizacja instalacji ciepłej wody użytkowej z niezbędnym wyposażeniem i osprzętem, montaż wentylacji mechanicznej, wymiana oświetlenia na energooszczędne z czujkami ruchu i montaż paneli fotowoltaicznych.
Ponadto zrealizowany zostanie między innymi konkurs fotograficzny i warsztaty ekologiczne. Projekt pod nazwą Poprawa efektywności energetycznej w budynkach szkolnych w powiecie polickim jest dofinansowany ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego w ramach programu Środowisko, Energia i Zmiany Klimatu, Energia Odnawialna, Efektywność Energetyczna, Bezpieczeństwo Energetyczne oraz w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Najpierw musimy ograniczać zużycie energii, potem kładziemy nacisk na poprawę funkcjonowania systemów technicznych, ich wydajność, jakość. Wprowadzamy odnawialne źródła energii i zarządzamy całym koszykiem, który mamy do dyspozycji.
Wysokość dofinansowania wynosi blisko siedem i pół miliona złotych, natomiast całkowita wartość inwestycji to ponad dziewięć milionów złotych. Powiat Policki Pomaga to działanie, którego celem jest udzielanie mieszkańcom powiatu polickiego pomocy w rozwiązywaniu różnych spraw i problemów życia codziennego. Wsparcie mieszkańców powiatu to jedno z najważniejszych zadań, jakie Starostwo Powiatowe w Policach stawia sobie w swojej codziennej pracy. Pracownicy pragną wskazać wszystkim potrzebującym, osobom starszym, niepełnosprawnym czy zagrożonym wykluczeniem społecznym, w jaki sposób mogą uzyskać potrzebne informacje, dofinansowanie lub opiekę.
Doradzamy, jak pozostać aktywnym, dbać o zdrowie, korzystać z działań różnych instytucji i organizacji na terenie naszego powiatu. Tworzymy także dodatkowe możliwości udzielania pomocy w znalezieniu pracy, rehabilitacji, zakupie potrzebnego sprzętu ułatwiającego funkcjonowanie czy likwidację barier architektonicznych.
Starostwo Powiatowe w Policach kładzie również nacisk na ochronę mieszkańców powiatu polickiego przed zagrożeniami istniejącymi w internecie i na drogach. Na łamach portalu powiat policki pomaga kropka p l informuje o podstępnych działaniach przestępców. Tworzy również miejsca, w których świadczona jest opieka i wsparcie. Wspierane są organizacje pozarządowe w ich działaniach aktywizujących mieszkańców zamieszkałych na terenie powiatu polickiego.
Zapraszamy zatem Państwa do korzystania z informacji zawartych w wideobibliotece umieszczonej na stronach internetowych, abyście Państwo wiedzieli, gdzie uzyskać pomoc i z jakich udogodnień możecie skorzystać w powiecie polickim.
dwudziestego pierwszego kwietnia na zaproszenie władz powiatu polickiego do uczniów zespołu szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach przyjechał Dentobus, czyli mobilny dentysta.
Jest to akcja cykliczna, już drugi rok zapraszamy Dentobus do zespołu szkół po raz czwarty. Opiece stomatologicznej poddawane są dzieci w różnym wieku, ale w tym przypadku to już druga wizyta, e, która jest dedykowana dzieciom z klas jeden cztery, tak żeby jak najmłodsi uczniowie przyzwyczajali się do spotkania z dentystą, do zabiegów dentystycznych, żeby się nie bali, ale też żeby ich świadomość na temat tego, jak dbać o zdrowie i że to jest takie ważne, e, mogła rosnąć i była coraz bardziej ugruntowana.
Głównym celem przyjazdu było udzielenie świadczeń ogólnostomatologicznych oraz profilaktycznych zawartych w koszyku świadczeń gwarantowanych dla dzieci i młodzieży do lat osiemnastu, w tym wizyty adaptacyjne, nauka prawidłowego szczotkowania zębów, lakierowanie, badania okresowe i kontrolne oraz leczenie próchnicy. Dentobus jest w pełni wyposażonym stomatologicznym gabinetem zabiegowym dysponującym między innymi specjalistycznym, sterowanym elektronicznie fotelem dentystycznym, zestawem punktowego R T G oraz niezbędnymi narzędziami stomatologicznymi. Pomysł leczenia dzieci w dentobusie wynika bezpośrednio z zatrważających statystyk dotyczących zdrowia jamy ustnej u dzieci. Problem próchnicy występuje u dziewięćdziesięciu procent najmłodszych pacjentów w Polsce. Stomatolodzy podkreślają, że próchnica u dzieci, szczególnie z małych miejscowości, stanowi duży problem. To obszary, na których brakuje wykwalifikowanych stomatologów, do kosztów leczenia dochodzą jeszcze opłaty za dojazd na wizytę w innym mieście. Nie pozostaje to bez wpływu na stan uzębienia dzieci i młodzieży. Co drugi trzylatek ma problemy z próchnicą. Wśród sześciolatków jest niestety jeszcze gorzej, tylko około czternaście procent dzieci w tym wieku nie musi leczyć zębów z tego powodu. Próchnica to problem nie tylko estetyczny, wpływa na stan całego organizmu. Obecność szkodliwych bakterii w jamie ustnej sprawia, że dzieci mogą być bardziej podatne na przykład na choroby serca. Jeżeli próchnicą dotknięte są mleczaki, to istnieje duże ryzyko, że również zęby stałe będą zaatakowane chorobą. Stomatolodzy od lat ostrzegają przed skutkami zaniedbań, które widoczne są zwłaszcza u dzieci. Dla każdego dzielnego pacjenta organizatorzy akcji przygotowali specjalne dyplomy i upominki. Powiatowe eliminacje turnieju wiedzy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym zostały rozstrzygnięte. W trakcie rywalizacji uczniowie musieli wykazać się znajomością przepisów ruchu drogowego oraz umiejętnościami praktycznymi z zakresu udzielania pierwszej pomocy, jak również jazdy po torze przeszkód. Turniej zorganizowany został przez Komendę Powiatową Policji w Policach na terenie miasteczka rowerowego Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer jeden w Policach.
Celem turnieju jest podnoszenie kultury młodego społeczeństwa i działanie na rzecz poprawy stanu bezpieczeństwa ruchu drogowego, w tym bezpieczeństwa dzieci i młodzieży szkolnej. Uczniowie najpierw musieli zmierzyć się z testem wiedzy zawierającym trzydzieści pięć pytań dotyczących przepisów ruchu drogowego. Następnie uczestnicy byli oceniani przez ratowników medycznych pod kątem umiejętności praktycznych z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Kolejnym etapem była jazda rowerem po miasteczku rowerowym, po czym zawodnicy mieli za zadanie pokonać na rowerze tor przeszkód.
Jest to turniej przeznaczony przede wszystkim dla uczniów szkół podstawowych. Mamy tutaj dwie grupy wiekowe od dziesięciu do dwunastu lat i są to drużyny składające się z czterech osób, a drugą grupą wiekową jest grupa od trzynastu do piętnastu lat i ma, tam mamy w grupie trzech uczestników.
Zwycięzcami zawodów w młodszej grupie zostali uczniowie z Publicznej Szkoły Podstawowej w Dobrej, natomiast w grupie starszej uczniowie z Publicznej Szkoły Podstawowej w Bezrzeczu. Najlepsi wezmą teraz udział w turnieju na szczeblu wojewódzkim, gdzie będą reprezentować powiat policki. Zwycięzcom wręczono nagrody ufundowane przez Grupę Azoty Police, Starostwo Powiatowe w Policach, Gminę Police, Gminę Dobra, Gminę Kołbaskowo oraz Polski Związek Motorowy.